Jest sobota, osiemnastego grudnia, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, pora na losowanie gier Lotto. Zacznę od dobrych wiadomości, bo we wczorajszym losowaniu Eurojackpot na lotto kropka p l oraz w Kielcach padły dwie wygrane czwartego stopnia, warte ponad dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Zwycięzcom gratuluję. Totalizator sportowy jest już z nami sześćdziesiąt pięć lat. Ambasadorem tego wyjątkowego jubileuszu jest równie wyjątkowy sportowiec Robert Lewandowski. Działalność totalizatora nie byłaby możliwa bez państwa wsparcia. Każda złotówka wydana na gry liczbowe Lotto to dziewiętnaście groszy, które przekazywane są na sport i kulturę w Polsce. Dziękujemy. A teraz pora wygrać pierwsze tego wieczoru duże pieniądze. Przed nami Multi Multi, w którym można sięgnąć po dwadzieścia pięć milionów złotych. Wystarczy wytypować dziesięć liczb, zaznaczyć opcję plus i dziesięciokrotnie zwiększyć stawkę. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. trzydzieści siedem, jeden, pięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem, czterdzieści trzy, trzydzieści, osiemnaście, sześćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, dziewięć, sześćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści. Liczba czterdzieści jest plusem. Wygrane w Mini Lotto padają najczęściej. Wczoraj po prawie osiemdziesiąt tysięcy złotych sięgnęli grający w Serocku, Malborku, Lublinie oraz na lotto kropka p l. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści dziewięć, osiemnaście, piętnaście, czterdzieści, sześć. Jeden los kaskady to aż dwie szanse na wygraną nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie dwunastu liczb. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dziewięć, dwadzieścia jeden, cztery, dziesięć, dwanaście, czternaście, trzynaście, siedem, osiem, siedemnaście, piętnaście, dwadzieścia dwa. Aby grać o dwa miliony złotych w Superszansie, wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Jeśli mają Państwo swoje ulubione liczby, to mogą Państwo podać własny numer. Trzeba to wcześniej zgłosić sprzedawcy. Wynik Superszansy można znaleźć na lotto kropka p l. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy w jutrzejszym popołudniowym studiu Lotto. W Ekstrapensji najwyższa możliwa wygrana to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zachęcam do gry online, a teraz zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba cztery. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu ekstrapensji, biorą Państwo udział w dodatkowym losowaniu ekstrapremii. Do wygrania jest nawet sto tysięcy złotych wypłacane od ręki. Czas na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści, dwanaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba jeden. Już za chwilę wylosujemy sześć liczb w lotto. Tym razem pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi gwarantowane dwa miliony złotych, a te osoby, które zagrały w lotto z plusem, wezmą udział w dodatkowym losowaniu o milion złotych. Zapraszam na losowania Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. siedemnaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzy. A teraz zapraszam na Lotto Plus. cztery, trzydzieści trzy, piętnaście, trzynaście, czterdzieści cztery, jedenaście.
Wyniki losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na zakończenie miło mi poinformować, że już ponad siedemset tysięcy osób gra online w gry i loterię Lotto. A teraz każdy, kto zarejestruje się na stronie lotto kropka p l, otrzyma do dziesięciu złotych zwrotu za swój pierwszy kupon online. Promocja ważna jest do końca roku. Zapraszam w imieniu Renaty Molendy na jutrzejsze losowania Multi Multi i Kaskady o godzinie czternastej. Poznamy wtedy także numer Super Szansy. Dziękuję Państwu bardzo za to spotkanie i życzę dobrej nocy. Do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.